Beata Ziółkowska-Seńków, Telewizja Teletop Sudety i wspaniałe gościnie ze mną, Halinka Szymańska i Bożenka Kuźma.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Świdnicki Ośrodek Kultury, początek lipca. Nie możemy o niczym innym rozmawiać, jak o jednej z najpiękniejszych, jeśli nie najpiękniejszej imprezie kulturalnej, plenerowej, e, jakim są Teatry Otwarte. To wydarzenie w najbliższy weekend i moi goście, moje gościnie opowiedzą w szczegółach o tym wydarzeniu, zapraszając Państwa na to, a zwrócę tylko uwagę i od tego chciałabym zacząć, że matka chrzestna tego spektaklu, czyli Halinka, opowie nam o tym, że to dwudziesty piąty festiwal, który w Polsce jest realizowany i chciałabym, żebyśmy zaczęły od tego, jak się zaczęło właśnie.
Tak, to już jest dwudziesta piąta edycja. Jak się zaczęło? No dwadzieścia pięć lat temu się zaczęło po prostu. Na początku sami się dziwiliśmy reakcji ludzi, takim niepewnym jakby emocjom. Te brawa były takie czasami niejasne. Też nie wszyscy rozumieli, o co w niektórych przedstawieniach chodzi, bo trzeba to jasno i wyraźnie powiedzieć, że teatr uliczny jest teatrem dla każdego i każdy w jakiś inny sposób rozumie dane przedstawienie. I na początku dla wielu osób było to takie zdziwienie. Ja pamiętam taką scenę, jak tutaj właśnie mniej więcej w tym miejscu teatr pantomimy z Wrocławia miał spektakl. No i pantomima, wiadomo, bez słów, ruch, a w większości teatrów, spektakli w ramach Festiwalu Teatru Otwartego te przedstawienia są bez słów, tylko tutaj mimika, ruch, dźwięk odgrywa największe wrażenie. No to ludzie przechodzili i tak nie wiedzieli, czy, czy to jest sztuka, czy, czy należy no, bić brawo, czy raczej stanąć z boku i w ogóle nie reagować. A teraz y, przez te dwadzieścia cztery lata wychowaliśmy, może złe słowo, ale mamy naprawdę wspaniałą publiczność, która świetnie reaguje, która nagradza aktorów brawami w trakcie przedstawień y, y, i naprawdę nie boją się uczestniczyć w spektaklach, bo jednak teatr otwarty to jest interakcja. Bardzo często aktorzy zapraszają widzów do danej scenki, tak, żeby no, coś się zadziało innego, prawda? Także ludzie są otwarci, bardzo wesoło reagują, śmieją się, czasami dzieci piszczą, ale ogólnie jest to naprawdę bardzo, bardzo sympatyczne, wesołe i, i przyjemne.
Ja lubię obchodzić sobie naokoło, jak jest spektakl, przejść naokoło ludzi i tak słuchać, o czym mówią, że jeden rozumie to, a to chyba chodzi o to i o to. Za chwilę po drugiej stronie słyszę, nie, nie, bo to chyba chodzi o to i o to. Także ile osób, tyle interpretacji i to jest po prostu najważniejsze. Tak powinno być. To jest piękne, wesołe i kolorowe.
Bożenka, twoje wspomnienia z tamtych czasów?
Przede wszystkim, szanowni państwo, Festiwal Teatru Otwartego to jest festiwal wyobraźni. To, co najbardziej lubię. I lubię w festiwalu właśnie te dyskusje ludzi i podsłuchuję oczywiście z każdej strony, co ludzie zrozumieli, jak sobie tłumaczą jeden drugiemu. I słuchajcie, jak to pięknie zawsze wygląda. Patrzymy, zerkamy z Halinką, nie ma jeszcze ludzi, a tutaj za piętnaście minut spektakl. Słuchajcie, zdążymy się odwrócić i patrzymy się, a ci ludzie, nie wiem, z nieba, z chmur spadają, z podziemia i nagle pełny teatr, pełny rynek naszych Świdniczan i nie tylko, bo przyjeżdżają ludzie z okolic do nas. A wspomnienia, no pamiętam, jak z Halinką pojechałyśmy do Jedliny, żeby zobaczyć, jak tam to się odbywa, bo chcieliśmy, chciałyśmy popodglądać, żeby zobaczyć, jak w ogóle się za to zabrać. No i w pewnym, pewnym momencie już do tego dojrzałyśmy i Halinka mówi, idziemy do władz. No i poszłyśmy do pani dyrektor Danuty Nowickiej wtedy chyba i zaczęłyśmy rozmawiać o festiwalu. I tak to się zaczęło. I powiem Państwu, gdyby nie to oto ta drobniutka kobitka, koordynatorka, wielka dziewczyna, Halinka Szymańska, to nie wiem, czy by się udało, ponieważ ona ma taką upartość i trzyma nas krótko, no krótko nas trzyma i my się słuchamy Halinki, bo ona wie najlepiej, bo ona to jest jej dziecko. I tak ma być.
Okej, przejdźmy do y, programu. Najbliższy piątek, sobota i niedziela, czyli od siódmego przez ósmy do dziewiątego. Oferta bardzo szeroka, od godziny szesnastej się wszystko każdego dnia rozpoczyna do późnych godzin wieczornych. Halinko, piątek.
W sumie zaplanowaliśmy siedemnaście wydarzeń artystycznych. Oczywiście w większości są to spektakle. Mamy stałe godziny każdego dnia. Od szesnastej, tak jak powiedziałeś, zaczynamy strefą animacji dla dzieci, ale nie tylko dzieci będą się tam dobrze bawić. Tym razem klaunikowa Fifi z ekipą, czyli fajne, kolorowe, barwne klauny. Będzie można nauczyć się chodzić na szczudłach, będzie można y, brać udział w różnych zabawach y, takich artystycznych, wesołych, kolorowych, bo klaunikowa Fifi to niezwykle kolorowa postać, także będzie na dziedzińcu pod wieżą od szesnastej do dziewiętnastej każdego z tych dni y, strefa animacji. I potem w tym miejscu, gdzie teraz się znajdujemy, to jest scena y, przy bocznym wejściu do Ośrodka Kultury. Każdego dnia o siedemnastej i o dwudziestej pierwszej trzydzieści odbywają się spektakle. O siedemnastej w piątek na przykład będzie to Kamil Żongler, ze Szczecina po raz pierwszy w Świdnicy ze spektaklem Jarzyna, który wielokrotnie był nagradzany na różnych festiwalach i po raz pierwszy żongler Kamil u nas wystąpi. Także będzie to taki spektakl paracyrkowy, nazywa się to, mówią o takich przedstawieniach, że to jest spektakl nowego cyrku. Także elementy cyrkowe, dużo klaunady i zabawy. Tutaj o godzinie siedemnastej i w tym samym miejscu o dwudziestej pierwszej trzydzieści spektakl Dobrze, lepiej, katastrofa Teatru Ewolucji Cienia. I to będzie wspomnienie troszeczkę P R L u, ale na wesoło, no, z dużą ilością piosenek, także myślę, że z wielu z Państwa będzie mogło sobie podśpiewywać i nawet zatańczyć. A kolejna scena, gdzie odbywają się spektakle, to przed głównym wejściem, czyli pod arkadami do Świdnickiego Ośrodka Kultury. Tam każdego dnia przedstawienie o osiemnastej i w piątek to będzie Teatr Bajka z Wałbrzycha, Bożena Oleszkiewicz, aktorka teatru Lalki Aktora z Wałbrzycha. Od lat jest na Festiwalu Teatru Otwartego, od lat wspaniale z dziećmi, z publicznością świetnie się bawi. I tym razem nowy spektakl Ekolandia, po raz pierwszy na festiwalu to przedstawienie. I każdego dnia o dziewiętnastej trzydzieści będzie wydarzenie w sali teatralnej Świdnickiego Ośrodka Kultury. I pierwszego dnia wystąpi grupa C D N z Młodzieżowego Domu Kultury, też ze spektaklem nagradzanym Piękna dziewczyna z wód ciemnych, pod dyrekcją, że tak powiem, Joanny Chojnowskiej. Młodzież pokaże przedstawienie. I w piątek mamy jeszcze wernisaż, bo podczas Festiwalu Teatru Otwartego od wielu, wielu lat zawsze mamy wernisaż wystawy. Tym razem będzie to, będą to prace Kamili Kars. Bardzo się cieszę, bo Kama od lat jest uczestniczką festiwalu po drugiej stronie, ogląda spektakle, a w tym roku niezwykle się cieszę, że będziemy mogli obejrzeć jej pracę w Galerii Fotografii o godzinie dziewiętnastej. Jak na, jak na Festiwal Teatru Otwartego, na wszystkie wydarzenia jest, jest wstęp wolny, także można naprawdę sobie dobrać, wybrać. Wszystko jest na stronie Ośrodka Kultury, napisanej stronie Festiwalu Teatru Otwartego. Także to był piątek, a sobota i niedziela to myślę, że może sobotę Bożena coś opowie.
Przede wszystkim chciałam powiedzieć, że festiwal ma pięć czy sześć scen. A, B, C, Galeria Fotografii, teatr, sala teatru i Śródrynek.
I C. No i B jeszcze, tak. Tak, to pięć, to pięć.
Tak?
Tak. W sumie
Proszę, sobota.
Słuchajcie, Ja powiem krótko, ja zawsze zabieram mikrofon. Przepraszam najmocniej panią redaktor. Mam nadzieję, że nie zerwie z nami kontaktu, ale ja się pewniej czuję, jak mam mikrofon w ręku. Od godziny szesnastej, tak jak Halinka powiedziała, strefa animacji. Od godziny, y, o godzinie siedemnastej, osiemnastej i dziewiętnastej trzydzieści przedstawienia dla dzieci, a o dwudziestej pierwszej trzydzieści Gwiazda, Teatr Snów i spektakl Klasa. Ale ja jeszcze bym powróciła do piątku, bo w piątek, słuchajcie, jest piękna akcja. Będzie mama stała pod galerią fotografii od godziny siedem, od szesnastej, siedemnastej i będzie sprzedawać ciasta, ponieważ zbiera pieniążki dla swojej córeczki. Bądźcie, przyjdźcie, kupcie, a pomożemy małej, cudownej dziewczynce, która jest piękna, odważna i silna. Dodajmy jej siły, mamie przede wszystkim, rodzicom, żeby, żeby tutaj wesprzeć je. I niedziela tak samo, animacje, strefa animacji pod wieżą ratuszową od szesnastej do dziewiętnastej, siedemnasta, osiemnasta, spektakle dla dzieci, dziewiętnasta trzydzieści. Przyjedzie do nas Bart z teatru, aktor z teatru Kijowa, pan Dimitr Makali, Makaliakow, który zaśpiewa nam, wyśpiewa nam piosenki Okudżawy, Stachury i wielu innych znanych yy, poetów, a spektakl jest zatytułowany Wędrówką jedną życie jest, tak jak napisał Stachura. I dwudziesta pierwsza trzydzieści, słuchajcie, was nie może zabraknąć. Gwiazda nad gwiazdami, Don Kichot i Teatr Hom. Zapraszam serdecznie. Mam was na oku i zobaczymy, czy będziecie wszyscy. Do zobaczenia.
Wypadałoby na tym skończyć, taki to był mocny akcent. Ja jednak chciałam zakończyć oto w taki sposób, że frekwencja na tych wszystkich spektaklach w minionych latach była znakomita, jest zdaje się coraz większa. Nie liczycie pewnie tego, ale, ale okiem sięgnąć to można policzyć.
Nie, nie zamierzamy.
A weekend zapowiada się bardzo pięknie, więc nie ma niebezpieczeństwa złej pogody, która odstraszy.
Nie ma, nie ma.
A na koniec chciałabym tylko króciutką anegdotę od każdej z was z minionych spektakli. Zrobimy lekką pauzę, żeby się panie zastanowiły.
Nic mi nie przychodzi do głowy.
Ciężko. Zaczniemy od Bożenki, ponieważ jest dyrektorką, więc ma pierwszeństwo.
Ale mnie wkopano.
Słuchajcie, jaka tutaj anegdota byłaby taka, Halinka, coś ci przychodzi do głowy?
Nie wiem, mi właśnie tak, co chwilę się coś dzieje.
Tutaj bez przerwy, słuchajcie, bez przerwy coś się dzieje, że nie jesteśmy w stanie sobie <laughs> przypomnieć.
Ktoś może nie dojechał, zapomniał, pomylił daty?
Nie, nic takiego się nie wydarzyło.
Nie, nie zdarzyło się.
Natomiast często się dzieje tak, że na przykład y, y, no ja w tamtym roku miałam taką dziką przyjemność trzymać scenografię, bo nagle wiatr tak wiał, że sprawdzaliśmy na wszystkich możliwych prognozach pogody, że wiatr się utrzyma, i, a ta scenografia była taka, no, bardzo stabilna, ale jednak przy mocnych podmuchach wiatru ona y, trochę się była w stanie się od, przewrócić i w pewnym momencie widzę, że faluje nam ta ścianka, w związku z tym ja weszłam do środka i od zewnątrz trzymałam ją tak z całej siły i tylko niektórzy ludzie jak przechodzili, po prostu nie mogli uwierzyć, że ja stoję i tak trzymam, znaczy ja nawet nie stałam, bo ta ścianka miała około dwóch metrów, no to żeby ją, to byłam w takim półsiadzie, żeby ją mocno przetrzymać. Ale też pamiętam taką sytuację zupełnie, zupełnie z kosmosu. Był teatr z Wrocławia z, z Józefem Markockim. Spektakl, nie pamiętam tytułu teraz, ale pamiętam, wszyscy przychodzili do mnie i mówią, popatrz, zaraz będzie lało, popatrz, zaraz będzie lało. Wszyscy, znaczy wszyscy, w sensie ekipa techniczna, już to był ten czas, kiedy były te radary w telefonach, popatrz, będzie zaraz lało. Spektakl tutaj, nie, nie, nie skończył się. Właśnie to chodzi, że na, tutaj przy głównym, przy bocznym wejściu była taka wielgachna kapsuła i Józek na tej kapsule stał i w tym momencie, w ostatnim minucie przedstawienia, taki, na niebie to było widać, taki piorun, nie, nie uderzył w niego absolutnie, ale na zdjęciach jest widać, jak ten piorun, a on te ręce takie wyciągnięte już w takim końcowym po prostu y, geście i nagle ten piorun. My byliśmy przerażeni, żeby się nic nie stało, a on był w takiej euforii, że taki piękna, tak, że taka super, że jeszcze taka, tak.
Takim amoku, tak. On był w swoim świecie, tak. I jeszcze dodatkowa, dodatkowy element.
I on w ogóle... Tak, a my byliśmy przerażeni, że coś się stanie po prostu.
Ja tylko Państwu powiem, że w tych dniach nie mówimy i nie drażnimy Halinki słowami deszcz, chmura, grad. Mówimy, będzie słońce, Halinko. Będzie pięknie, bo ona jest w nerwach jak co roku, tydzień przed i podczas festiwalu. A ja jeszcze pamiętam, jaką wpadkę zaliczyłam, bo to chyba najlepiej, <laughs> jak człowiek się pośmieje z siebie.
Tak swoim głosem, ponoć anielskim, zapowiadałam jeden zespół, że zapomniałam zapytać Halinki, jak się poprawnie wymawia y, zespół. Ja cały czas zespół Teatr Pajot, Pajot, Pajot. Podchodzi do mnie y, opiekun zespołu i mówi, to jest Teatr Peugeot.
Lalki pana.
Lalki pana Peugeot. No więc ja głośno do mikrofonu powiedziałam, człowiek całe życie się uczy, publiczność wyła ze śmiechu, bo się przyznałam do swojej, do swojego błędu. Zapraszamy, będzie się działo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.
Do zobaczenia.